Trąbie, no bo było tak blisko, ja powiedziałam, że jak otworzyć trąbie auto.
No oczywiście, oczywiście. Dzieciaczki do szkoły i normalnie to bym pewnie cały dzień biurowo ogarniał tematy, ale że mamy mrzaweczkę, mamy deszczyk, to praca. Taka to właśnie dzisiaj robota. I to w deszczu.
To się nam pogoda zmieniła. Dzień dobry, tak w ogóle, bo chyba z dwa dni tutaj nic nie nagrywałam. Nie, tylko w niedzielę w sumie była pogoda. Jak dobrze mieć zamrożone pierogi. Dzisiaj pada deszcz i próbuję to wykorzystać. Czekam, Grzesiek teraz jeszcze jest w polu, aż wróci i chcę go zabrać na dwie trzy godzinki do Jeleniej Góry, tak żebyśmy zdążyli jeszcze dzieciaki odebrać. No więc dlatego myślę, że za dwadzieścia minut powinien wrócić. No a zanim my wrócimy, to pierogi się odmrożą. Niestety moje pierogowe zapasy się kończą. A wygodnie tak sobie otworzyć czasami. O, nie udało mi się złapać. Figa tak śmiesznie, ten koc był pięknie poskładany. Taką kieszonkę sobie chciała zrobić chyba, żeby się przykryć jeszcze.